Cześć. Pokażę Wam teraz w praktyce, jak można korzystać, jak działa adapter z Mini DisplayPort, tudzież Thunderbolt do HDMI. Jak widać, telewizor mojej ulubionej firmy, <laughs> znaczy Samsunga. Kabel HDMI dwumetrowy. Teraz tak wszystko zbliżone, żeby było łatwiej to pokazać. Kabel podpinamy do adaptera, adapter do komputera, złącze Thunderbolt i odpalamy komputer. Adapter z Thunderbolt, tudzież Mini DisplayPort do HDMI bardzo nam może się przydać właśnie w sytuacjach, gdy chcemy zaprezentować coś na dużym ekranie, podpiąć się do telewizora lub projektora, albo na przykład gdy musimy pracować z dużą ilością, z dużymi oknami, na przykład z dużymi obrazkami, albo na jednym edytować wideo, na drugim dopasowywać coś do tego materiału, który montujemy na wideo. No i właśnie podczas prezentacji możemy uzyskać tryb klonowania, czyli obraz identyczny na obydwu ekranach, tak jak teraz. Możemy oczywiście wybrać rozdzielczość, jaką chcemy. Tu nasz ekran komputera dostosuje się, skalując obraz do rozdzielczości, jaką wybierzemy. Najlepiej ją dostosować wtedy oczywiście do telewizora, ale dużo ciekawszym właśnie trybem jest tryb połączenia dwóch monitorów w wspólną przestrzeń. Tu widać, możemy sobie ustawić, jak monitory są względem siebie fizycznie, czyli na przykład tak jak tutaj telewizor jest nad notebookiem, więc ten ekran telewizora będzie u góry. To trochę niewygodne, bo jak chcemy trafić w belkę, to nam musimy celować, bo nam myszka ucieka na górę, ale mamy też menu od systemu 10.9 również na górze. Wadą teraz tych systemów względem <laughs> systemów klasycznych Apple'a z 1990 lat, gdzie można było podłączyć do 6 monitorów, wadą jest to, że musimy się zdecydować, na którym ekranie chcemy mieć okno. Nie możemy mieć je na dwóch ekranach jednocześnie, a w te 20 prawie lat temu było to możliwe. Teraz mogę mieć albo to okno na jednym oknie, a okno na jednym ekranie, albo na drugim. Nie mogę mieć na obu. Bardzo tryb dwumonitorowy przydaje się podczas prezentacji.
Zobaczcie w Keynote, taka prosta prezentacja mojego programu na iOS. Może na tym górnym ekranie będzie wyglądała lepiej. Możemy włączyć tryb pełnoekranowy. Właśnie tu możemy wygodnie edytować tą prezentację, a na dole na przykład w edytorze tekstu czy w innym programie możemy sobie coś pisać albo korzystać z jakichś notatek i przenosić je z jednego ekranu na drugi między aplikacjami. Ma bardzo wygodne poszerzenie jakby przestrzeni roboczej. A teraz zobaczcie, jak właśnie podczas prezentacji te dwa ekrany się przydają. Odpalam prezentację i co mamy? Na górze mamy prezentację, a na dole mamy ekran. O, tu trochę źle zacząłem, bo jest to od ostatniego slajdu. Przerzucę się na pierwszy jeszcze raz. Zobaczcie, odtwarza się animacja na górze, na dole mamy bieżący slajd i następny slajd, jego widok. Możemy też mieć notatki, czyli prezentacja nas nie zaskoczy. No, bardzo wygodne. Wiele programów ma taki tryb pracy. Są programy, gdzie na przykład na jednym odtwarzany jest film, którym edytujemy, a na drugim ekranie mamy narzędzia edycyjne. Czy programy graficzne też możemy na jednym oknie umieścić, znaczy na jednym ekranie mieć okno robocze, wypełnić całą przestrzeń treścią, a na drugim mieć okna z narzędziami, których używamy. Na przykład tak można zrobić w Pixelmatorze. Otwórzmy sobie jakiś obrazek w Pixelmatorze. Mamy tam coś fajnego? O, może to. Dobra, i możemy się pozbyć narzędzi. Na dole rozciągnąć obraz na cały ekran, a na narzędzia przerzucić na górny. O, chociaż tu byłoby lepiej odwrotnie, czyli ekran roboczy mieć na górze, ale to jest tylko demonstracja. Zgromadź okna. O, dobra. Zamkniemy sobie preferencje ekranu i tak, toolsy mamy tu, a na dole mamy dużą przestrzeń roboczą. W tym przypadku się to tak bardzo nie przydaje, bo to nie jest obrazek wysokiej rozdzielczości, ale załóżmy, że byłby taki. To już by się przydało trochę miejsca. Czyli tak, kabel, adapter Thunderbolt, tudzież mini DisplayPort do HDMI. Bardzo przydatna rzecz dla użytkowników MacBooków, iMaców, w zasadzie wszystkich maczków, które mają te wyjścia.